Kto pamięta moją przepiękną lamę, czyli laleczkę LOL Surprise, która przeszła wielką, wielką metamorfozę? Dzisiaj to właśnie ona wystąpi w roli głównej. Troszeczkę zaszalejemy, bo uwaga, uwaga, zmieniam głowę, zabieram ciało i teraz z tej po prostu laleczki stworzymy zwykłą laleczkę, nie będzie to lama. Mam tutaj przyszykowane różne akcesoria i tak będę się kierowała tym takim fajnym jasno-żółtym kolorem. Robimy zamiankę, tutaj zabieramy ciało. Tę głowę, to jest, zobaczcie, ta sama laleczka, tylko przed metamorfozą. Wkładamy do tej lamy i już jest gotowa. Natomiast tutaj mamy przepiękną taką żółtą sukienkę. Ona nawet, Wam powiem szczerze, że tutaj pasuje. Tylko że ja chcę ją pomalować. Sukienka nawet pasuje idealnie i do tej fryzury, i do tych kwiatków. Zobaczcie, tutaj mamy jeszcze takie przepiękne uszy lamy. Do tego buciki, takie żółciutkie. Tylko że ja będę chciała przemalować troszeczkę tę sukienkę, żeby, wiecie, jeszcze bardziej pasowała, więc ją ściągamy. Sięgam po pędzelek i zaczynamy malowanie. Tak pół na pół, żółta farbka i biała, mieszamy ją, aby powstał nam taki troszeczkę kremowy kolor. Jak jest jeszcze za żółte, to możemy dodać troszeczkę białego. Sami twórzcie kolory, kochani, nie musicie się posługiwać tylko tymi, które macie w pudełeczkach czy też w tubkach. Tworzenie samemu kolorów jest naprawdę super i wówczas taka laleczka będzie naprawdę wyjątkowa. Dobra, słuchajcie, chyba się udało. Chwytam za sukienkę, sięgnę po nieco większy pędzelek i na początek malujemy tutaj dół. Kokardę później zrobimy, może uda mi się znaleźć jakieś kwiatki. Halo, halo, kochani, piszcie na dole w komentarzu propozycje na kolejne metamorfozy i wpadajcie na mojego Instagrama. Kto z Was może, to Was tam serdecznie zapraszam. Zobaczycie fajne zdjęcia laleczek po metamorfozach. Zobaczycie zdjęcie mojego kochanego kotka. A i może nawet uda Wam się zobaczyć mnie na tych zdjęciach. Czas teraz na drugą warstwę, bo po prostu tutaj jedna nie wystarczy. Znowu ten sam kolor, ten sam pędzelek. Jestem ciekawa, kochani, czy macie jakieś plany na wakacje. Wiecie, teraz jest taki dziwny czas po tej całej pandemii. Czy planujecie jakiś wyjazd? Trzeba chyba troszeczkę odpocząć, więc chyba jakiś krótki wyjazd na przykład do lasu, nad jezioro albo nad morze, każdemu się przyda. Ja również takie krótkie wakacje planuję.
Jeżeli chcecie się pochwalić, to napiszcie mi to na dole w komentarzu. Dół sukienki jest już pomalowany. Śliczny, żółciutki kolor. Po kropkach już nie ma ani śladu. Te kropki, wiecie co, jakoś mi tutaj nie pasowały. Teraz czas pomalować górę. Zobaczcie, ja omijam troszeczkę tę kokardę, ją później pomaluję na różowo. Szykuję sobie teraz kolejny kolor, czyli biały i odrobina różowego. Chcę, aby powstał mi taki ładny, nieco jaśniejszy różowy, bo tutaj mam taki bardzo ciemny. I zobaczcie, powoli mieszamy kolory. Musimy stopniowo je dodawać, tak aby kolor, wiecie, wyszedł idealny. No dobra, chyba o coś takiego mi chodziło. Nadmiar sobie ściągamy. I teraz tym kolorem pomaluję tę tutaj kokardkę na środku. Zaczniemy od takiego pędzelka, jednak widzę, że on jest zdecydowanie za duży, więc muszę sięgnąć po nieco mniejszy. Dobra, odkładam. I teraz ten malutki pędzelek. I zaznaczamy tutaj kształt naszej kokardki. Musimy to robić dokładnie, bo ona, jak widzimy, jest naprawdę malutka. I to samo z drugiej strony. Maluję, maluję i słuchajcie, nie ma końca. Czas teraz na kolejną warstwę tej samej farbki. Znowu cieniutki pędzelek i zaznaczamy tutaj ten sam kształt. Jeżeli damy dwie warstwy farbek, to mamy pewność, że to będzie taki idealny kolor. A Wy, kochani, robicie metamorfozy w domu swoich laleczek. Jeżeli macie powtórki, to bardzo Was do tego zachęcam, albo jeżeli macie jakieś stroje, które Wam się nie podobają, zawsze możecie zmienić ich kolor. Ja Wam tylko podpowiem, że do takiej metamorfozy potrzebne są najlepiej farbki akrylowe. One idealnie później zastygają i mają takie piękne kolory i na pewno Wam się nie zmyją. Na początku tak sobie zaplanowałam, że gdy ją pomaluję, bo już jest idealnie pomalowana, zobaczcie, to dokleję tutaj może jakieś kwiatki. Tak samo jak moja laleczka ma na głowie te przepiękne kwiatki. Jednak stwierdziłam, że chyba je jednak namaluję. Skoro już mi tak dobrze idzie, to co? Sięgam po cieniutki pędzelek. Zacznę chyba od takiego ciemnego koloru i spróbujemy namalować płatki. To co, może tutaj tak na dole.
Ale to będzie oryginalna sukienka, słuchajcie, no po prostu przepiękna. Nikt inny nie będzie mieć takiej laleczki, jak sobie sami taką stworzycie. Dobra, i ostatni płatek. Wiem, że może na razie nie wygląda to zbyt dobrze, ale spokojnie, spokojnie, jeszcze tutaj będzie jakiś środek, jeszcze kolejne kwiatki, więc będzie wyglądać ok. Teraz jeszcze tutaj. Nie wiem, czy będę robić jakieś inne kolory kwiatków, czy już tylko taki ciemny zostawię. Wystarczy zrobić 5 takich, zobaczcie, płatków. Z jednej strony, teraz jeszcze z drugiej strony, chyba na środku nie będę malować. O rany, ale to jest trudne, <laughs> słuchajcie. Aż się stresuję, jak mam to malować, bo chcę, żeby to tak, wiecie, idealnie wyglądało. Okej, jest kolejny kwiatek. Wiecie, one nie muszą być takie idealne. Ja nawet nie lubię tak idealnie malować. Lubię, jak coś jest niedomalowane, coś ma troszeczkę inny odcień. Lubię po prostu taki efekt. To już zależy tylko i wyłącznie od Was. I kolejny czwarty kwiatek jest pomalowany. Czy jeszcze więcej ich robić? Może jeszcze tutaj z tyłu po jednym. Nie wiem jak Wam, ale mi się to mega, mega podoba. Teraz jeszcze tylko żółty kolor. Dosłownie taka kropeczka na samym środku. No i od razu widać, że to jest kwiatek. Mówiłam Wam, że jak dokończymy malowanie, to dopiero wtedy widać efekt. I wszędzie robimy takie kropeczki. Tutaj z tyłu również, nie zapominajmy o tych kwiatkach. Jeszcze z tej strony. I ostatni kwiatek z tyłu. I chyba już na tym skończę, wiecie co? Jeszcze chciałam jakieś falbanki dorysować, coś takiego, ale wydaje mi się, że teraz będzie ok. To co? Czekam, aż wyschnie. A w tym czasie zajmę się jeszcze głową mojej laleczki. Niby wszystko jest zrobione, jednak z tyłu są jeszcze takie tutaj fragmenty od kleju na gorąco, który nie jest pomalowany. Przyszykowałam sobie odrobinę farbki. Do tej mojej żółtej dołożyłam taki jasno-brązowy kolor. I zobaczcie, po prostu domalowuję włosy mojej laleczki. To wszystko będzie idealnie wyglądać. Tutaj wokół jej uszu. Pamiętacie, jakie to jest zwierzę? <laughs> Oczywiście lama! I tutaj wokół kwiatków, tak aby nigdzie nie wystawał ten, wiecie, przeźroczysty klej. Żeby wszystko było idealnie. Ja lubię tak idealnie, żeby wszystko było zamalowane, żeby nie było nigdzie widać kleju. Pierwsza warstwa przeschła, to czas teraz dołożyć drugą, nieco grubszą, która już w 100% da taki kolor, o którym sobie myślałam na początku.
Zobaczcie, jak to wszystko łatwo można zamalować. No i chyba już skończyłam. Taram, taram, taram! Jest już pomalowane. Zobaczcie, nie ma śladu już po kleju. Ja już go zostawiłam wcześniej, gdy za pierwszym razem robiłam metamorfozę, ale teraz go zamalowałam i nie ma śladu. Uszy się trzymają, kwiatki również. Do tego sukienka, która wygląda moim zdaniem po prostu bosko. Nie wiem, czy jeszcze jej jakoś tutaj nie ozdobić. Czy ona nie będzie taka... A nie, dobra, niech będzie. I do tego jeszcze, uwaga, buciki, te takie pantofelki żółciutkie. To co, zakładamy sukienkę ostrożnie. Wiecie, ona przed chwilą była malowana, więc trzeba robić to delikatnie. O, jest! Zobaczcie na to! Jak myślicie, jak może mieć na imię ta laleczka? Ja na początku myślałam, że jakaś cytrynka, bo jest taka żółciutka, ale może być też kwiatuszek, albo zupełnie coś innego. I jeszcze te białe rajstopki, jak pięknie pasują. I proszę bardzo, metamorfoza skończona. Mam nadzieję, że tak jak ja świetnie się bawiliście podczas tego odcinka. Ja po prostu jestem zachwycona tą laleczką. Wygląda jak taka wiosenna albo letnia laleczka, żółciutka, z mnóstwem, z mnóstwem kwiatków i oczywiście z uszami od lamy. Ja się już z Wami żegnam, pokażę Wam jeszcze tylko szybciutko jeszcze jedną laleczkę, która niedawno przeszła metamorfozę, to jest różowy cukiereczek. Do usłyszenia już jutro, bądźcie razem ze mną na kanale. Pa, pa!